A po drugiej stronie za chwilę będziemy mieli, drodzy Państwo, szansę obejrzeć i pogratulować i podziękować za również bardzo, bardzo udany sezon zawodnikom Anwilu Włocławek. Oto dekoracja, a w niej oczywiście uczestniczy prezes Radosław Piesiewicz oraz Piotr Sobota, przedstawiciel marki Aerowatch w Polsce. A podziękowania należą się zawodnikom jak najbardziej Mateusz Goleniowski, Kamil Łączyński, Aleks Olesiński, Kendall Dykes, Amerykanin Jonah Matthews, Sebastian Kowalczyk, Słoweniec Žiga Dimec, Amerykanin Luke Petrasek, Maciej Bojanowski, który nie mógł dokończyć sezonu przez poważną kontuzję, James Bell, Szymon Szewczyk, świetnie dzisiaj wychodzący z ławki, Marcin Woroniecki, który też jako młody zawodnik dostał w tym sezonie sporo minut, sporo doświadczenia, Michał Nowakowski, a przede wszystkim wielkie gratulacje właśnie dla trenerów, dla sztabu szkoleniowego. Na samym początku widzimy uśmiechniętego, zadowolonego, szczęśliwego Przemysława Frasunkiewicza, któremu pomagali Grzegorz Kożan, Piotr Blechacz, Hubert Śledziński oraz myślę, że prezesa chyba też tutaj nie powinno zabraknąć. To przyszły nowy prezes Łukasz Pszczółkowski, który już od 1 czerwca będzie mógł przejąć obowiązki po tym tutaj dżentelmenie Arkadiusz Lewandowski. Arkadiusz Lewandowski od wielu lat związany z Anwilem Włocławek, od dekady ponad, w ten sposób chyba też jest szczęśliwy, zadowolony, kończy swoją przygodę z Anwilem Włocławek. A już za chwilę kapitan Rottweilerów włocławskich, Kamil Łączyński. No, wielkie brawa również dla niego, prawda? Też borykał się z wieloma kontuzjami, ale do samego końca udało się dokończyć sezon o własnych siłach. I teraz jest prośba kapitana.
O, piękny gest teraz Kamila, tak? Odchodzący prezes Arkadiusz Lewandowski razem po raz ostatni w roli prezesa razem z Kamilem wzniesie puchar za trzecie miejsce.
Tak, stanie się to już za chwilę. Czy szampany wystrzelą? Myślę, że tak, a więc zobaczmy raz jeszcze. Anwil Włocławek brązowym medalistą Energa Basket Ligi w sezonie 2021-2022. Wielkie, wielkie gratulacje.
Za chwilę zaproszę Państwa na wywiad.